Dobrze, dzień dobry tak w ogóle. No i cóż, serduszko, serduszko ze srebra. Całe, bez dodatku żadnego tam kamienia. Serduszko ze srebra po to, żeby można było wygrawerować dwa imiona. Dwa imiona z boku tutaj. Na przykład Andrzej i Małgosia, al, albo jakiekolwiek inne. Serduszko mam już wycięte, bo tak pewnego dnia przyszedłem zobaczyć, czy w ogóle mam blachę srebrną. Miałem, no to sobie myślę, narysuję chociaż, prawda? Rysowanie mi ciężko idzie, więc musiałem jakiś patent na to zdobyć, wymyśleć i zrobiłem coś takiego. Nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że tak. I zrobiłem tak, dwie baterie, odrysowałem, potem dół i jest serduszko. Nawet dosyć ładne, z takim podcięciem jak to u mnie. I jest, prawda? I teraz tak, e, na czymś to musi wisieć. Tu będzie taka zawieszka w kształcie dwóch serduszek, tak troszkę zachodzących na siebie, lekko uformowanych. No i tak to będzie wyglądało. Nic tam z wielkiego, nic tam zmyślnego. Teraz muszę po wycięciu oczywiście opiłować pilniczkiem. To to. Serduszko małe, takie dosyć, ale w rękach się jeszcze da to utrzymać. Trzeba te zadziory obrobić na gładkim papierku. Lekko wygładzam. W zasadzie pozbywam się gradu. Grad, czyli takie farfocle, które są na krawędzi blachy, otworu wierconego. To takie jest. Trzeba się tego po prostu pozbyć. Do wygrzania można światło zgasić, żeby zobaczyć kolorek. Dobrze. To, to, ops. Jest. No i tak formujemy.
Jedno serduszko, czy nie za mało? Zaraz zobaczymy, zawsze można poprawić. Ale to jednak bym zrobił na mniejszym dołku. No i tak, mam te dwa serduszka małe, już tak lekko tam uwypuklone. I teraz tak, yy, chcę to połączyć w coś w rodzaju no, zawieszki, tak? No ale jak to zrobić, kurczę, tak żeby dwa serduszka były widoczne. Jeżeli wezmę to małe na to, na to duże, no to tego dużego już praktycznie, dużego praktycznie już nie ma. Yy, obok siebie, jeżeli tak, no to tak wychodzi nie wiadomo co w sumie. No tak kurczę, może, może by było, może by nie było. Sam nie wiem. Odwrotnie mi się nie widzi, bo... Czemu? No znowu tu duże jest jakby bardziej zasłonięte. Tu taka dupka się robi, ostra może być. E, tak jakby to zrobić, kurczę, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wpadłem na pomysł, żeby naciąć, e, naciąć to, to większe i wsunąć. Zobaczymy. No i tak, po kilku takich tutaj dywagacjach, próbach, w końcu wyciąłem drugie serduszka, bo te jednak nie wyszło z tym podcięciem i będzie jedno jednak na drugim. To jest tak mniej wypukłe, to jest bardziej wypukłe. To leży w jedną stronę, to na tym, nie tak po środku, może z brzegu w drugą stronę, żeby było wyraźnie, każde serce było widać. Nie mogłem tak ustawić, żeby było obok siebie i zarazem, żeby jedno było całe, a drugie też całe. Nie, tylko w ten sposób. Dobra, teraz lutuję kółeczko, bo trzeba zamontować do dużego serduszka. Dobrze, to jest. No i tak, ostygło kółeczko. Nie pasuje do tego tutaj zagłębienia. Zagłębienie jest bardziej takie ostre, a nie może być taka szczelina, w związku z tym kółeczko trzeba spłaszczyć. Spłaszczyć, żeby ono tam się wpasowało jednak. Tak, to już będzie to. Ok. Lutowanie. Kurczę, stało ten pojemnik, woda nie wyparowała, ona wyciekła. Pojemnik zrobił się dziurawy. Nierdzewny, no cóż, tak bywa. Tu też trzeba podać troszeczkę topnika w to zagłębienie. Kurczę, nie za dużo, bo to dobrze. Nie chciało troszkę popłynąć.
Prosto, krzywo. Kurde, blade. Nie no, muszę drugie dać. Nie da rady z tym. Brzydkie się zrobiło. Druga próba lutowania tego. Zrobiłem większe. Większe. I mam nadzieję, że się uda przelutować ładnie. Bo tam się coś nie poszło, nie tak. Nie udało się. Czy to będzie to? Nie, to jeszcze nie będzie to. E, jeszcze w bok. Dobrze, to będzie to. Teraz tak, lutowanie tych serduszek. Dobrze, coś takiego. Teraz cienki pasek lutu bym chciał. Dobrze, tu jest, tu jest, teraz tu jeszcze. Dobrze. Jest. Co dalej? Skoro mam już te serduszka, to teraz tylko zamocowanie. Aby zrobić kawałeczek rurki i z tyłu przylutować jako miejsce, przez które będzie przychodził łańcuszek, tak? A od rurki będzie kółeczko do tego. Inaczej, inaczej, inaczej nie da rady. I wtedy to będzie jakoś tak wyglądało. Prawda? Tak. Mhm. Bo jeżeli dam sam kabłąk, to czy on nie będzie... Ups. Czy on nie będzie... Hmm, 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 hmm. Chociaż może nie będzie. No więc tak, kabłąk nie może być. Myślałem o takim właśnie kabłąku, kawałkiem, kawałek yy, obrączki przylutowanym, tak, z tyłu, ale to by się wtedy majtało na boku. To nie może być tak, absolutnie nie. Więc rurka, rurka na czymś takim, blaszka i zawijamy. Zawijamy, tniemy normalnie nożyczami, nożycami.
No i lutujemy. No to chyba jest... A nie, dobry lut. Myślałem, że twardy. Twardy bym nie polutował. Dobra. No i lutujemy. Teraz tą rurkę do serduszka. Znowu będzie boraksu za dużo, albo i nie. Powinien być w wodzie rozpuszczony. Muszę kupić naczynie, bo kurczę nie kupiłem. I teraz lipa. Dobra. E, podamy sobie troszeczkę lutu na serduszko. To już tutaj lut e, boraks ma. Więc ustawimy to bokiem. I lutujemy. Dobra. Nic tu lepiej nie będzie. Ważne, żeby nie było gorzej. No i tak, pomysł na to jest taki, żeby ten kawałeczek szyny wmontować tu. I wtedy będzie, będzie dobrze, prawda? Tak, dobra. To jedziemy. Najpierw jedna strona, góra, a później dół. Nie dwie naraz, bo to nie naraz się dwie, dwie nie uda. Jedna strona, druga strona. Inaczej się zlutuje. Z uszkiem. Jest. Teraz trzeba będzie jakoś to przekręcić i zrobić drugą stronę. No, z tym przekręceniem to widzę tak średnio. Tak średnio. Dobra, żeby to po prostu nie stykało tylko tam. A czy jest prosto? No nie, nie jest prosto. Trzeba będzie ostudzić, podprostować. No i cóż, stwierdziłem, że to ucho jest za duże. Za duże jest. Nie może takie być. W związku z tym operacja wymiany.
To oczywiście mi się przyda. To idzie na bok, a to usuwam. Za wielkie. Takie mi się wydawało, że będzie dobre, ale nie. Miałem y, mało baterii w, w tym, w kamerce. Nie zwróciłem uwagi. Mój błąd. Ok. Dobrze. Niech to teraz troszeczkę przestygnie. To jest przestygnięte. Tu jest ten dzyndzel. Zobaczymy, czy to teraz nie jest za małe. I czy to aby nie zmienię na drut na przykład. To miało być tak. To miało być tak. To chyba teraz znowu będzie za duże. W sumie byłoby. To czy to? Hmm. To jest ciasne. Ta szyna jest ciasna i może mi przyłapać kółeczko, więc dam, dam po prostu yy, drucik. Lut jest, ale to mało. Damy tu jeszcze kawałeczek. Jedziemy. Mam nadzieję, że się aparat nie wyłączy od przegrzania. Nie planowałem aż tyle czasu poświęcać, ale to planowanie to tak potem w trakcie wszystko wychodzi. Jakieś niedoróby, jakieś lepsze pomysły przychodzą. Dobra. Jest. Teraz tu. Tu bym chciał to jednak przełożyć. Popatrzeć jeszcze. No dobrze, niech jest. Ej, źle założyłem. Kurczę blade. Gadu, gadu. Teraz muszę poczekać, aż, aż to ostygnie. I się odwrotnie założyłem. Tak nie może być. I teraz tak. Yy, lutowanie tego tutaj. Będzie dobrze? Będzie dobrze. Lutowanie tego tutaj. O, będzie trudne, ale wykonalne.
Z paseczka. Moja ulubiona forma lutowania z paska. I jedziemy. Dobra, to nie złapało, a tu złapało. Dobrze. Koniec lutowania. Teraz do kwasu i wykańczamy. No jest, jest. Zrobiłem już. No nie pokazywałem tego wykończenia, jednak pewne rzeczy chcę zachować dla siebie. Serduszka. Dwa u góry, jedno na drugim. Obok nie wychodziło coś tam, kurczę. Jednego serduszka wtedy, wtedy nie było widać. A tak widać po prostu dwa. Bok. Przejście, taka rurka do, do łańcuszka, rzemienia, sznurka, tył. Tył taki drapany, oksydowany, nabijany tak lekko, żeby tam też tak nie było pusto. A przód, przód polerowany. No, ręce mam, myłem dopiero, więc zachodzi to wszystko mgłą, wilgocią. Jedyną rzeczą, do której mógłbym się tutaj przyczepić sam, kurczę, to jest ten niestety porowaty lut przy uszku. On dopiero wyszedł mi ten, te, te dziurki, jak polerowałem. Niestety wcześniej tego w ogóle nie było widać. A tak poza tym, no cóż, wyszło dobrze. Nie ma co narzekać, światło mocno odbija. Nie wiem, jak to ustawić, żeby to, żeby to było widać. Jakoś tak ostrość może, no... Tak to wygląda, tak miało być w każdym bądź razie. No i cóż, ja dziękuję bardzo. Film taki troszeczkę, część miałem zrobione, część robiłem tak średnio, ale tak czasami bywa. Tak to wygląda. Równie dobrze ta strona mogła być prawą stroną, prawda? No ale imiona mają być z drugiej strony, więc ta część wypukła pod te imiona i tak to, i tak to jest. Także ja dziękuję bardzo. Dajcie tam ślad po sobie i do zobaczenia.